Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeszcze jedna krótka refleksja na temat, dlaczego tak łatwo grzeszymy. Dlaczego czasami grzech, pokusy wchodzą w nas jak nóż w masło. Słabość natury skażona. Tak, na pewno. No ale czy nie da się z tym nic zrobić? Często pewnie i też nie chcemy grzeszyć, a jednak grzeszymy bez kiwnięcia palcem. A dlaczego tak jest? Może inaczej. Co powinniśmy zrobić, żeby łatwiej nam było nie grzeszyć? I tutaj klasycznym fragmentem, z którego sobie wyjdziemy, a który nam w sposób klasyczny pokaże całą rzeczywistość, jest Księga Przysłów, 25 rozdział, wiersz 28. Miastem odkrytym bez murów jest człowiek nieopanowany. Wręcz boskie, nie? No, w sensie dosłownym to jest boskie, bo boskie słowo. Miastem odkrytym bez murów jest człowiek nieopanowany. Jeżeli miasto w tamtych czasach nie miało murów, to co? To rycerstwo wchodziło w to miasto jak właśnie nóż w miód, nóż w masło, nie? Bez muru, bez oporu, bez walki, bez katapult. Zacznijmy od tego, że wtedy nie było miast bez warowni i bez murów, nie? Każde miasto miało jakieś tam mury, fortyfikacje i tak dalej. No ale tak sobie wyobraźmy, no jest rycerstwo wtedy, no i co, idzie do jakiegoś miasta i nie ma muru, no to nic, tylko palić, grabić, rabować, gwałcić i co, nie? Praktycznie bez walki, no bo co to tam za walka była? Dlatego tak jak łatwo jest, znaczy dziś byłoby rycerstwu wtedy wejść do miasta bez muru, tak przenosząc to na tą naszą rzeczywistość duchową, tak łatwo pokusy w nas wchodzą, bo nie spotykają oporu.
Jeśli miasto ma warowne mury, to nawet jak strzelają z katapult, czy to kamienie, czy te pociski, co tam robili, uderzały w mur. Człowiek za murem był bezpieczny. No chyba że wróg przemógł miasto. Ale przynajmniej miał jakieś bezpieczeństwo, stawiał opór. Wróg musiał się nagimnastykować, ponosił straty przy szturmie na miasto, na wały. A jakie straty ponosi pokusa, kiedy nas atakuje bez opanowania? Czyli innymi słowy, ducha umartwienia. Duch umartwienia, duch wyrzeczenia, post. Przysłowiowe cukierki, których się odmawia. Ktoś może się z tego śmiać. O. Czy nie pójście na kawę, czy tam nie obejrzenie telewizora. Słodkie pierdy? Potężna broń. Potężna broń. Czasami właśnie jak się tak mówi, o, ktoś nie je cukierków. No i tam się ktoś śmieje, o, to jak dziecko. Nieważne, moi drodzy, czego sobie odmawiamy, czy to są cukierki, banany, truskawki, czy cokolwiek innego. Ważne, że w ogóle sobie czegoś odmawiamy, że odmawiamy sobie naszych zachciewajek, które, uwaga, niekoniecznie muszą być grzechem. Pójście na bazar po kilo truskawek nie jest grzechem. Obejrzenie Teleexpressu nie jest grzechem. Prawda? Ale jeśli zaczniemy przyzwyczajać naszą wolę do walki z naszymi zachciewajkami, które nie są grzeszne, to kiedy przyjdzie pokusa, znacznie łatwiej będzie nam ją odeprzeć. Będzie nam łatwiej. Dlaczego? Bo stawiamy sobie bariery. Człowiek, który nie potrafi sobie powiedzieć nie na wszystkie zachciewajki, jakie mu przyjdą, jak może powiedzieć nie na pokusę? Szczególnie jeżeli to jakaś przyjemna jest.
Wchodzi w człowieka i dokonuje spustoszenia. Jak właśnie żołnierze by weszli do miasta bez murów. A jak jest opanowany człowiek, to jest otoczony warownią, murem. I tam już pokusa nie spenetruje tak łatwo. Jest opór, jest przeszkoda. Więc oczywiście modlitwa, no to jest fundament, prawda? Ale trzeba budować właśnie ten mur ochrony naszej duszy, naszych myśli, naszego serca, a elementem i cegłami, to są, z którego się stawia ten mur, są nasze umartwienia, nasze wyrzeczenia, nasz post. Większe bądź mniejsze rzeczy, ale by się umartwić. Uwaga, ze względu na Chrystusa, który pościł, który za nas cierpiał, w celu wynagrodzenia za grzechy nasze, własne i innych. Miejmy intencję. Z miłości do Chrystusa Chrystus wyzbył się zewnętrznych przejawów boskiej chwały. O tym pisze święty Paweł. Jakiej ofiary Chrystus do nas dokonał? Żeby nas zbawić. Więc odpowiedzmy Mu na Jego miłość naszą miłością, elementem której, koniecznym elementem jest umartwienie, jest ofiara. Więc miłość do Chrystusa ukrzyżowanego, miłość do Chrystusa, do Jego ofiary, do tego, co zrobił, niech nas motywuje do wzrostu w ofierze naszej dla Niego. I ta ofiara, jedna, druga, codzienna, jakieś umartwienie, będzie budowało ten mur wokół nas. Jak przyjdzie pokusa, zaprawiona w walce wola, czyli zaprawiona w tej walce przeciwko zachciewajkom, odrzucając je świadomie i dobrowolnie przez wzgląd na miłość do Chrystusa, kiedy spotka się z zachciewajką grzeszną, łatwiej będzie stawić opór.
Więc jeśli chcemy walczyć z grzechem, jeśli chcemy wzrastać, prawda, w tej sprawności odrzucania pokus, konieczny jest duch umartwienia. Warunkiem koniecznym do świętości jest duch umartwienia. Pokażcie mi świętego obżarciucha, który żar obżarł się i opijał i został świętym. Nie mówię tu o takim świętym przed nawróceniem, który był żarłokiem i się nawrócił i pościł, tylko o takim świętym, który przez całe życie od urodzenia do śmierci żarł się, uchlewał na umór i został świętym. No przepraszam, ja takiego nie znam. Moi drodzy, zwróćmy uwagę na Chrystusa. Duch Święty wyprowadził go na pustynię. A kiedy był głodny, po 40 dni, nie? Był na pustyni. Kiedy był głodny, wtedy przyszedł do niego szatan i go kusił. Co nam Chrystus tu pokazuje? Chrystus go sprzątnął, 3 razy podbijał do diabła, do Jezusa i 3 razy go Jezus dmuchnął. Jezus był Bogiem, ale też był człowiekiem. I co nam jako ten człowiek walczący z szatanem pokazał? Chcesz gonić diabła po łbie? Na pustynię. Post. Czyli duch umartwienia, Słowo Boże. Diabeł mu, szatan, znaczy Jezus mu odpowiadał Słowem Bożym 3 razy, krótko, nie wchodził w nim dyskusję. Słowo Boże, pyk, pyk, pyk i wypadł z baru. Krótka piłka. Ale zwróćmy uwagę na aspekt postu. Fizycznie był wykończony, głodny, spragniony. I wtedy diabeł mu pokazuje, słuchaj, weź sobie tego chlebcia, pojedz sobie. A diabeł, Chrystus właśnie, no właśnie, spadaj. Umocniony postem, wykończony fizycznie. Tak, ale potężny duchowo.
I to jest dla nas, moi drodzy, wskazówka, jak diabła gonić, jak go za ogon wziąć i tak post i Słowo Boże, duch umartwienia, wyrzeczenia. Zobaczmy jeszcze tak w kontekście protestantyzmu. Protestanci tego nie propagują. Protestanci nie uczą konieczności postów. No, pastor Chojecki się otwarcie z tego wyśmiewa. I wielu protestantów też. No to obśmiewają się z Chrystusa, który jakoś wbrew ich teoriom 40 dni pościł. Jakoś tego nie głoszą protestanci. A jest to potężny instrument uświęcenia naszego i innych, i pociągnięcia innych do zbawienia. Właśnie przez post nasz ofiarowany Chrystusowi, przez nasz duch ofiary, nasze wyrzeczenia, które sami na siebie nakładamy. Ja tu nie mówię o pokucie nie cukierków, tylko sami, dobrowolnie odmawiamy sobie czegoś. I to są te kamienie, które im bardziej wyżej ten mur jest, tym łatwiej, tym trudniej pokusie uderzyć w nas. Znaczy uderzyć będzie uderzyć, ale spenetrować nasze wnętrze, to doprowadzić nas do grzechu. Oczywiście zawsze będziemy, nigdy nie będziemy wolni od grzechu, jak tu żyjemy, ale będziemy sprawniejsi w walce, w opieraniu się pokusie, aż do przelewu krwi. Tego się nie da osiągnąć, moi drodzy, bez ducha ofiary, modlitwy, Słowa Bożego. Pozdrawiam i do usłyszenia.